16 listopada 2013 roku, to był poniedziałek, wracałam z Lublina około 16 z pracy i jesteśmy w tej chwili w miejscowości Matczyn. Nad drzewami w okolicy kościoła zobaczyłam duży obiekt latający, oświetlony. Myślałam początkowo, że to jest lądujący samolot. No niestety zorientowałam się, że to nie może być samolot, bo nie słyszałam silników. Zresztą lotnisko w Świdniku jest oddalone około 30 km stąd. Zorientowałam się, że jest to coś, czego do tej pory nie widziałam. Nie słyszałam szumu silników. Obiekt przesuwał się płynnym ruchem. Był w kształcie dysku. Listwa, którą wzięłam początkowo za samolot, to były takie jakby okienka oświetlone światłem zimnym, nie żółtym, tylko białym. Jechałam za tym obiektem ponad 20 kilometrów przez około 20-30 minut, aż do miejscowości Osiny, Trzciniec, koło Chodla. Mieszkam w bok, drogą boczną skręciłam, dojechałam do domu, wstąpiłam po lornetkę, kiedy wyszłam, już nie widziałam tego obiektu. Obiekt wznosił się i oddalał się ode mnie. W tym miejscu, gdzie jesteśmy, wisiał na wysokości drzew, myślę, że to jest około 15 metrów, a potem oddalał się ode mnie, także nie widziałam go. Dziwne jest również to, że w tym miejscu jest prosta droga i ja ten obiekt zobaczyłam dopiero około 100 metrów ode mnie, także nie widziałam go w oddali.
A mówiła pani, że zatrzymała się pani pod sklepem jeszcze.
Tak, w miejscowości Trzciniec jest sklep spożywczy. Bałam się wcześniej zatrzymać samochód, więc tam stanęłam i chciałam zrobić zdjęcie aparatem, telefonem komórkowym. Telefon odmówił posłuszeństwa, więc weszłam do sklepu i poprosiłam, czy ktoś by nie mógł wyjść, więc wyszedł pan, który zobaczył ten obiekt. Powiedział, że to nie może być nic takiego, co znamy i robił zdjęcia swoim telefonem. Później dostałam do tego pana numer telefonu, oddzwaniałam, pan nie chce się wypowiadać na ten temat.
A czy obiekt oddziaływał na panią w jakiś sposób?
Wydaje mi się, że tak, bo jechałam za tym obiektem jak zahipnotyzowana i zatrzymałam się wcześniej, tak jakby mnie ciągnął za sobą.
Wtedy, kiedy wstąpiłam po lornetkę do domu, wyszłam, już go nie było.
Mhm.
Oddalił się i tak jakby się schował za horyzontem, za lasem.
Mhm. Jakby pani mogła jeszcze pokazać na te drzewa, bo to było nad tymi drzewami, tak?
To było nad tymi drzewami, kościół jest po lewej, te wysokie drzewa, kasztany, świerki. Nad tym ten obiekt wisiał i on był, dosyć dużą średnicę miał, bo na pewno był, tak jak te drzewa, myślę, że to 20-30 metrów miał średnicy. Także Matczyn zawsze mi się teraz kojarzy ze statkiem niezidentyfikowanym obiektem. Z tej odległości widziałam ten obiekt, nad tymi drzewami po lewej stronie.
Jak pani jechała, to on wisiał tutaj.
To on sobie tak płynął, teraz właśnie tak przed nami, jakby wysoko. Ja w tym momencie orientowałam się, że to jednak chyba nie jest samolot.
Tutaj nad tymi domami, tak?
Tutaj tak raczej nad drogą. Tak jakby cały czas się posuwał nad drogą i pojechał, popłynął w prawo nad Bełżycę. My teraz kręcimy w lewo ze względu na te objazdy. Miejscowość Bełżyce. Ten statek kosmiczny cały czas płynął przede mną. Właśnie teraz się zastanawiam, że tak jak gdyby znał moją drogę do mojego domu. I to nie ja za nim jechałam, tylko on tak jakby mnie prowadził do mojego domu. Dojedziemy za chwilę na rondo. Ja skręcam w lewo i ten statek kosmiczny również skręcił w lewo. Płynął cały czas wzdłuż drogi. Nie gdzieś z boku. Prowadził. Sunął.
I ciągle jak pani tędy jechała, to on był widoczny.
Tak, tak. On był na wysokości 20-30 metrów. Płynął przede mną.
I na tej samej wysokości mniej więcej, czy?
Wydaje mi się, że podnosił się, że coraz bardziej się podnosił i że coraz bardziej się oddalał przede mną, tak żeby jakby się unosił do góry. Ale on był cały czas w zasięgu mojego wzroku. Tak, nad drogą, wzdłuż osi jezdni, prawda? I tutaj mamy rondo. Ja skręcam w lewo i on też skręcił w lewo. Wcześniej przede mną.
Mhm.
Po prostu takim łukiem.
I pani pojechała w lewo i dalej pani jechała za nim.
Tak. I on sobie dalej płynął nad tą drogą. Unosił się w górze. Więc tutaj są takie tereny puste i bałam się zatrzymać samochód, żeby zrobić zdjęcie. Czy do miejscowości Trzciniec. Pokażę ten sklep, przy którym stanęłam. Poprosiłam pana, który wyszedł i robił ze swojego telefonu zdjęcia, bo mój niestety odmówił posłuszeństwa, także nie udało mi się zrobić osobiście zdjęcia. I ja skręciłam w lewo, a on popłynął wtedy już dalej, wzdłuż tej drogi do Chodla.
Więc ja skręciłam w lewo, tam ponad kilometr mieszkam. Wstąpiłam po lornetkę. Kiedy wyszłam, już zniknął nad lasem. Ja zaraz pokażę ten las, ten horyzont, powiedzmy. Jak będziemy z góry zjeżdżali, to będzie widać to miejsce. Także Emilcin jest bardzo niedaleko po prawej.
Mhm. A co pani czuła, jak to tam leciało?
Zafascynowanie. <laughs> Zafascynowanie. Byłam jak zahipnotyzowana. Ciekawość, strach. Jakiś tam trochę. Nowe doznania, nowe przeżycia.
Mhm. A czy ten incydent jakoś zmienił pani życie?
Nauczył mnie pokory, że nie jesteśmy jedyni, że są inne cywilizacje, które być może nas obserwują, które wnikają w nasze życie również w jakiś sposób, którego nie jesteśmy świadomi.
A wcześniej, przed tym incydentem, jaki miała pani stosunek do tego typu zjawisk, tematów?
Mam otwarty umysł, także czytałam różne relacje ludzi, także wierzyłam w to, że coś jest jeszcze oprócz nas, że nie jesteśmy sami we wszechświecie, że są na pewno inne cywilizacje. Zresztą starożytni już o tym mówili.
Ale to, co pani zobaczyła, to dało pani jakąś taką pewność?
Tak, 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 tak.
Upewniła się pani wtedy.
Nie było to na pewno dla mnie żadnym zaskoczeniem. Przyjęłam to jako rzecz oczywistą, że coś jest, że to jest.
Mhm.
Nie byłam na pewno zszokowana tym.
Czyli była pani gotowa na taki kontakt, powiedzmy, bo to był kontakt, bo obiekt oddziaływał na panią.
Chyba tak. Kontakt cały czas przede mną płynął. <laughs>
Płynął i oddziaływał.
Tak.
Czyli jak tutaj jedziemy, on ciągle był widoczny przed samochodem.
Cały czas tak. Przed samochodem i tutaj już postanowiłam jednak zatrzymać się i zrobić zdjęcie.
Właśnie tutaj wyszłam, zatrzymałam samochód. Chciałam zrobić zdjęcie. On płynął dalej, tam prosto i niestety mój telefon odmówił posłuszeństwa i musiałam poprosić tutaj Państwa o pomoc i pan wyszedł, zrobił zdjęcia, ale niestety nie chce mi na ten temat ze mną rozmawiać. Ja skręciłam w lewo do domu, ten obiekt dalej się poruszał.
Mhm.
Był widoczny z mojej drogi, bo to droga równoległa.
Mhm.
I pojedziemy tutaj, pokażę sobie dalej, tak jakby nad tą drogą płynął. I gdzieś za tymi lasami zniknął. <clears throat> Jak już wyszłam z domu z lornetką, już nie widziałam tego obiektu. No muszę powiedzieć, że w prawo mamy ten Emilcin, nasz słynny. Przyjechałam do domu i szukałam informacji o pojawieniu się jakiegoś obiektu UFO 16 listopada, więc nad Polską nic takiego nie zaobserwowano, nie było informacji przynajmniej takiej. Natomiast znalazłam filmik z Londynu, a 2 czy 3 godziny wcześniej nad Londynem został sfilmowany obiekt właśnie latający, taki podobny jak ja widziałam. Także można to sprawdzić. Myślę, że może to jest ten sam obiekt, który do nas przyleciał, tylko dlaczego tak długo by leciał?
Mhm.
2-3 godziny to tyle co samolot, a myślę, że poruszają się szybciej.